Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu tygodniowym od 6 do 12 listopada bieżącego 2023 roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada, ale zanim rozkład, zapraszam Was do obejrzenia czytań horoskopów na rok 2024. Są już nagrane filmy dla wszystkich znaków zodiaku. Kliknijcie sobie na moim kanale zakładkę playlista i tam będziecie mieli tematycznie udostępnione te filmy. No dobrze, to zaczynamy. Tydzień, poniedziałek, rycerz mieczy, wtorek, dziesiątka kielichów, środa, 9 mieczy, czwartek, diabeł, piątek, mag, sobota, as kielichów i niedziela, rycerz denarów. W tle czytania 8 kielichów. No słuchajcie, to jest niesamowite, że już trzeci znak tutaj odchodzi z czegoś, rezygnuje. W tle jest ósemka kielichów. Przecież tasuję karty i przekładam. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Widocznie, no, jakieś smutki, jakieś żale. Może otwierają się oczy i ludzie zaczynają <laughs> wreszcie podejmować decyzje. Zrzucają kajdany, uwalniają się z jakichś trudnych sytuacji, walczą o siebie. Zobaczmy tą dziewiątkę mieczy i tego diabła. Czego wy się boicie? Jakiś strach tutaj? Jakieś lęki, nieprzespane noce? Dziewiątka mieczy. Kochankowie. Nie, umiarkowanie, przepraszam. To jest wasza karta. I rycerz kielichów. No kochani, ktoś tutaj się pojawia w życiu strzelca. Ktoś nowy. Więc samotne strzelce mają szansę kogoś poznać. Już może sobie piszecie, już sobie rozmawiacie z tą osobą. No, ale musi dojść do spotkania i dojdzie do spotkania i ta osoba was oczaruje, więc tutaj już kolejna randka planowana. Strzelce, macie szansę tutaj naprawdę kogoś poznać. Natomiast co w związkach stałych? Myślę, że dobrze. Tylko musicie się troszeczkę uzupełniać, częściej rozmawiać ze sobą, panować nad nerwami, czyli ćwiczymy samodyscyplinę, cierpliwość, panujemy nad sobą, tak, nad swoimi emocjami. No i tutaj w rodzinie problem z alkoholem. Problem z alkoholem, więc no ktoś tutaj musi pomyśleć o terapii. Ja nie mówię, że to wy jesteście strzelcem, ale to może być jakiś koziorożec, skorpion, ryba bądź rak. Poniedziałek, rycerz mieczy, więc tutaj bardzo minie Wam szybko ten dzień. Dużo nerwowych sytuacji, nie podejmujcie decyzji w pośpiechu, nawet jeżeli czujecie, że macie rację, że wiecie, co robicie. Przemyślcie to sobie, zwolnijcie troszeczkę tempo.
Uważamy na mandaty, przekraczanie prędkości, jakieś kontrole drogowe, bo mogą przyjść jakieś później monity do płacenia. Sprawy urzędowe błyskawicznie załatwicie, natomiast nie wchodźcie w dyskusję tutaj z urzędnikiem, bo go nie przegadacie i może to też zmienić jakoś sytuację. No ktoś będzie złośliwy i po prostu czegoś możecie nie załatwić. Nie dajcie się prowokować, natomiast jakaś wiadomość w tym dniu przyjdzie. List polecony, jakiś ważny mail, telefon. Być może trzeba będzie szybko zareagować, podjąć decyzję. Co w związkach? W związkach mogą być kłótnie i tutaj partner może być jakiś taki zgryźliwy, czepialski, jakiś taki nieprzewidywalny. Nie wchodźcie w tą energię. Jednym uchem wpuśćcie, drugim wypuśćcie. No, samotne strzelce z kimś sobie piszą i ta osoba bardzo szybko będzie chciała Was poznać, spotkać się z Wami. Ewentualnie odezwie się ktoś, z kim dawno nie utrzymywaliście kontaktu, relacji i tak niespodziewanie ta osoba będzie chciała się spotkać, porozmawiać, może ma Wam jakąś ważną informację do przekazania. We wtorek mamy dziesiątkę kielichów, to już miły i sympatyczny dzień, bardzo taki rodzinny, dobre wiadomości ze strony rodziny, ktoś z rodziny może odwiedzić. Jeżeli szukacie pracy, pojawi się fajna oferta ciekawa, już w poniedziałek zadzwonicie, dowiecie się, co dalej, no i podejmiecie tą współpracę. Ten dzień oczekiwania tutaj, środa, czwartek, myślę, że będzie takim stresującym dniem, ale wszystko jest ok, będziecie sobie radzić sami ze sobą. Warto uzbroić się w cierpliwość, bo tutaj odpowiedź będzie pozytywna i podejmiecie współpracę w jakiejś firmie. Niektóre strzelce być może też noszą się z zamiarem rozpoczęcia własnej działalności gospodarczej. Wtorek, miły, sympatyczny dzień, fajna atmosfera w pracy, jeżeli macie pracę, spotkanie jakieś rodzinne, ktoś pójdzie Wam na rękę, będziecie mogli się zrealizować w tym dniu, liczyć na pomoc życzliwych, spokojnych osób. Jakieś też spotkanie rodzinne po południu, może ktoś Was odwiedzi, może jest ku temu jakaś okazja, zwłaszcza urodziny, imieniny dzieci. Jeżeli wracacie z jakiejś podróży i bardzo szybko chcecie być w domu, no tutaj ucieszycie się na widok rodziny, miło spędzicie czas. Może właśnie ze względu na jakąś uroczystość tutaj bardzo szybko chcecie na czas dotrzeć do domu. Raczej w tym dniu pozytywnie pozałatwiacie sobie wszelkie sprawy. Może jakaś uroczystość w szkole, w przedszkolu, w żłobku, więc tutaj ten dzień też niektóre strzelce spędzą z dziećmi, tak rodzinnie, towarzysząc na jakimś tam przedstawieniu, na jakichś występach. W środę mamy dziewiątkę mieczy i Twoją kartę umiarkowania, strzelcu.
Dziewięć mieczy. No, jest jakaś nurtująca sprawa, o której ciągle myślicie. Zarywacie też noce. Może pracujecie na dwie zmiany, bądź jest propozycja podjęcia pracy na dwie zmiany. No, musicie się do tego przyzwyczaić. W nowej pracy może być też wymagana znajomość języka obcego. No tu może być problem, bo wydaje mi się, że strzelcy być może tutaj akurat, które ściągnęłam energetycznie, są na poziomie komunikatywnym podstawowym, a wymagany jest taki średnio zaawansowany, więc trzeba będzie się zapisać. Co w relacjach? W relacjach tutaj, no nie wiem, ta dziewiątka mieczy to jest jakiś strach, jakiś niepokój, może jest jakiś temat, który chcecie poruszyć. Ogólnie nie załatwiałabym w tym dniu żadnych spraw, bo będziecie troszeczkę rozkojarzeni. No księżyc tutaj będzie strasznie na was wpływał. Może właśnie coś przeżywacie, czegoś żałujecie albo czymś się martwicie i nie możecie spać w nocy. Może was boli głowa, może macie jakieś dolegliwości związane z kręgosłupem, jakieś nerwobóle, albo właśnie jakieś problemy z depresją, stanem emocjonalnym, więc tutaj trzeba zasięgnąć porady specjalisty. Co jeszcze? Nogi mogą Was bardzo boleć, więc zwróćcie uwagę na to, jak śpicie, jakie obuwie nosicie, bo może być nawet jakieś skaleczenie, jakieś ranki, bo na przykład kupiliście sobie niewygodne obuwie, które Was obciera, tak? I to jest później bardzo dokuczliwe. Stresujecie się przed jakąś rozmową albo właśnie tym wyczekiwaniem na decyzję odnośnie pracy. Nie ma czym się martwić. Na pewno jeżeli potrzebujecie tutaj wsparcia partnera bądź partnerki, on będzie do Waszej dyspozycji. Świetnie się rozumiecie i ta osoba będzie umiała Was uspokoić, ukoić, poprawić samopoczucie. Raczej po pracy nigdzie nie będziecie wychodzić, więc tutaj też nie jest dobry czas na naukę bądź jakieś rozmowy w gronie przyjaciół, spędzanie czasu w większym gronie, bo będziecie właśnie przemęczeni. Tutaj ból głowy się pojawia, bądź może jesteście podatni na zmiany pogody i będzie takie właśnie trochę nieciekawe wasze to samopoczucie. W czwartek mamy kartę diabła i rycerza kielichów. No tutaj pojawia się pokusa odnośnie właśnie spotkania z kimś. No ktoś ma bardzo silny wpływ na Was. Zobaczcie, diabeł i magik są obok Was, więc jest to osoba, która albo Was oczarowała, albo robi to celowo, więc tutaj uważajcie na manipulację. No na pewno nie podpisujemy w czwartek żadnej umowy, chociaż ona by wyglądała, no nie wiem jak korzystnie i ten rycerz kielichów by tak pięknie Wam ją ubrał w słowa, miał dar przekonywania, no nie.
Diabeł to jest jakiś taki nerwowy dzień, bardzo taki emocjonalny. Czegoś będziecie się obawiać, będziecie przewrażliwieni na swoim punkcie. Może być też tak, że tutaj namawia Was jakaś osoba, żeby wyjść sobie gdzieś na kielicha, więc też nie dajcie się, że tak powiem, nałogom. Nie dajcie się różnym takim podszeptom, że a chodź, zobaczysz, co ci to szkodzi. Nie? <laughs> W pracy może być jakaś taka nieciekawa atmosfera. No, może być tak, że jakoś nie potraficie się skupić, będą Wam ręce drżały, możecie się wszystkim przejmować, więc tutaj też troszeczkę, że tak powiem, dajcie sobie chwilę na wytchnienie, na odpoczynek, jakąś przerwę, bądź właśnie odreagowanie jakiegoś stresu, zwłaszcza jeżeli macie stresującą pracę. Dobre rokowania, rozmowy w sprawie jakichś zobowiązań finansowych, więc jeżeli jest jakiś kredyt, który Was martwił, tutaj będzie można w tym dniu zawrzeć jakąś ugodę bądź dojść do porozumienia. Dobra wiadomość od zodiakalnego skorpiona bądź koziorożca. Odnośnie jakiegoś spotkania, współpracy, nie wiem, coś tam razem załatwiacie, więc tutaj jakaś odpowiedź będzie pozytywna. No i kochani, no romans tutaj się, że tak powiem, iskrzy, więc przygotowujecie się do randki, żeby z kimś gdzieś wyjść, spotkać się. Natomiast w stałych relacjach, moi kochani, no tutaj partnerowi uda Wam się nakłonić Was do czegoś. Jakiś taki miły, spokojny wieczór. No może tutaj ktoś sobie fajnie coś zaplanował w tym diable, który jest chytry i przebiegły. Dzieci zawozimy do babci i spędzamy miło wieczór. Natomiast też uważajcie na jakieś takie pułapki emocjonalne, próbę wpływu na wasze emocje. Mimo że diabeł, no to można powiedzieć taka zależność od siebie, ale może być też za bardzo jakaś emocja eksponowana i to już jest toksycznie, tak? Zwłaszcza, że jeżeli ktoś jest zazdrosny, ma na waszym punkcie obsesję, chce mieć nas tylko dla siebie i trzyma nas na takiej uwięzi, więc tutaj nie dajcie się, moi kochani. No dobrze, jeżeli czujecie się źle, warto skonsultować się z lekarzem i uważajcie też na choroby zakaźne, bo może być, moi drodzy, jakiś katar, jakieś przeziębienie, bóle zatok i trzeba będzie iść do lekarza. W piątek mamy kartę magika, więc tutaj uważajcie na czyjeś manipulacje i wpływ na Was. Natomiast jeżeli chodzi o Waszą energię, będziecie liderami, będziecie wiedzieli, na czym stoicie, macie instrumenty, narzędzia do tego, żeby kreować, decydować, spełniać swoje zachcianki, marzenia. Dobry czas na naukę, na przystępowanie do egzaminów, na rozwijanie swoich umiejętności, rozpoczynanie czegoś od nowa, może własna firma, może praca w nowej firmie.
Gdzie bardzo się stresowaliście i przejmowaliście poprzedniego dnia, jak to będzie. Będzie bardzo dobrze i bardzo szybko się zorganizujecie i odnajdziecie w tym miejscu. No i kochani, jakiś nowy początek. Odzyskacie pewność siebie, macie możliwość kształcenia, rozwijania swoich umiejętności. Świetnie będzie Wam się rozmawiało z pracodawcą, więc tutaj bardzo dobrze zaprezentujecie się. No i dobry dzień na występy, branie udziału w jakimś konkursie, przystępowanie do egzaminów, bo naprawdę widać, że jesteście zdolni i no, przyłożyliście się do nauki. W tym dniu nie będzie sprawy, której sobie nie załatwicie. Jeżeli jakieś zawody, jakieś konkursy, zajmiecie pierwsze miejsce, oczarujecie publiczność bądź widownię, jeżeli jesteście aktorem, artystą i w tym dniu macie jakiś występ. Nawet jeżeli to jest po prostu no, jakaś mniejsza publiczność, na przykład jakieś przedstawienie w szkole <laughs> albo gdzieś na uczelni zorganizowanie jakiegoś pokazu, no zrobicie dobre wrażenie, więc ten mag, panowanie, kontrolowanie nad wszystkim, zrealizowanie swoich pragnień, wpływanie też na otoczenie, dar przekonywania, więc może uda Wam się kogoś w tym dniu namówić do jakiejś na pewno pięknej, mądrej idei, sprawy, jakiegoś być może szczytnego celu. Kochani, w sobotę mamy As kielichów, bardzo przyjemny dzień, miło spędzony w miłym towarzystwie, odpoczniecie sobie, będziecie tacy spokojni, może sprawicie sobie jakąś niespodziankę, zrobicie coś dla siebie. Woda będzie dla Was takim ukojeniem, więc może pobyt gdzieś nad wodą, może jakaś gorąca kąpiel, może spa, może idźcie sobie na basen popływać, zrelaksujecie się. Dobre wiadomości, życzliwość, spokój, serdeczność ludzi, miłe spotkania, podejmowanie właściwych decyzji i intuicja w tym dniu będzie niezawodna. Świetna randka, jeżeli poznajecie kogoś nowego, natomiast w stałych związkach tutaj przejmujecie stery i można powiedzieć, że jest bardzo miło, bardzo sympatycznie, może być nawet początek wielkiej miłości, wyznania uczuć, planowania zaręczyn bądź małżeństwa. W niedzielę mamy rycerza denarów, bardzo tak dłużyć będzie Wam się ten dzień. Spędzicie go w domku bądź gdzieś na świeżym powietrzu, ale nie aktywnie, tylko raczej tak spacerując sobie, zwiedzając coś na spokojnie, bez żadnych jakichś <laughs> takich dynamicznych planów. Może odwiedzić Was w tym dniu zodiakalny byk, panna bądź koziorożec. Przywiezie jakiś prezent, upominek, może wyświadczy Wam jakąś przysługę, może chcieć pożyczyć pieniądze bądź odda pożyczone pieniądze.
Możliwe też jakieś akcje charytatywne w związku ze zbiórką pieniędzy na dzieci potrzebujące, zwierzątka w potrzebie, jakieś właśnie fundacje, może zaangażowaliście się w jakąś akcję jako wolontariusz. Pomalutku wychodzicie na prostą finansową i myślę, że w tym dniu też zajmiecie się jakimiś praktycznymi zajęciami. Może się pouczycie, może poczytacie. No, jeżeli nigdzie nie wychodzicie, na pewno ten dzień spędzicie w domu i będziecie jakieś pożyteczne tutaj zadania sobie wymyślać. Na pewno nie będziecie się nudzić. To tyle, kochani. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film z waszym znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.